Proszę Państwa, wybieram się czternastego lipca na uroczystości organizowane przez Kościół katolicki, ale w, z obecnością i współdziałaniem innych kościołów na terenie Wołynia, na uroczystości związane z siedemdziesiątą rocznicą zbrodni wołyńskiej. Rozmawiałem z panem prezydentem Janukowyczem. Wiem, że są przeszkody natury absolutnie obiektywne, utrudniające jemu obecność w Łucku, ale jednocześnie uzyskałem zapewnienie, że w Łucku w czasie tych uroczystości państwo ukraińskie będzie reprezentowane na odpowiednim poziomie przez kogoś innego, a i umówiliśmy się, będziemy jeszcze tą rozmowę kontynuowali, że postaramy się jako prezydenci zaznaczyć nasze osobiste zaangażowanie i urzędów prezydenckich w proces pojednania polsko-ukraińskiego przy okazji właśnie wspólnego przeżywania dramatu, dramatu z czasów drugiej wojny światowej.
Wspólnie przygotowujemy komunikat.
Напередодні цієї трагічної дати.
Ten komunikat zostanie opublikowany przy dniu tej tragicznej rocznicy.
Але все, що ми будемо робити разом, воно спрямовано на примирення
Natomiast cokolwiek będziemy robić, wszystko będziemy robić razem i to będzie skierowane na pojednanie
наших народів і, що дуже важливо, воно спрямовано більше на майбутнє, на молодь.
naszych narodów i co jest bardzo ważne, te działania będą skierowane na przyszłość. Te działania będą skierowane na młodzież.
Тому до, до е, цієї справи долучені е, не тільки державні діячі, <clears throat> які проводять, проводять відповідну, відповідну роботу, але і церква, вона також долучилася, і вона
I dlatego też, dlatego też do tej sprawy angażujemy nie tylko przedstawicieli państwowych, którzy przeprowadzają swoją odpowiednią pracę, ale też do tej pracy dołączyła cerkiew.
самостійно висловила бажання йти цим шляхом, шляхом примирення.
Cerkiew też wyraziła swoje życzenie podążać tę drogą, drogą pojednania.